No i tak już sobie, proszę Państwa, wyjeżdżam blisko godzinę z Zakopanego. Całość stoi. Myślałem, że pojadę sobie Olczą, ale na Olczy, już nawet na Olcze nie mogły osobówki podjechać. I wszystko tam stoi. Tu już słyszę o jakimś korku w Rdzawce. Coś czuję, że to będzie długi powrót. No przynajmniej się toczy, a nie stoję, więc może uda się przynajmniej Zakopane i okolice minąć w miarę szybko. Tak czy siak, no jednak może nie Armagedon i nie paraliż, ale jednak spore utrudnienia w jeździe po Zakopanem dzisiaj się dzieją. Na Gubałówkę, tak jak Wam mówiłem już w poprzednim filmie, nie udało mi się wjechać. Pomijam, że to może był kiepski pomysł tym autem, ale Straż Miejska zablokowała w ogóle wjazd w Kościelisku, bo ponoć ktoś na letnich sobie wjechał i zatarasował, nie mógł podjechać pod górkę, no i oczywiście kaplica, wszyscy stali, dlatego nie mogłem tam podjechać, więc zdecydowałem się od razu wracać. No i widzicie, powrót mam taki jak mam. A sypię coraz mocniej, jestem w Poroninie. No i znowu stoję. No, rusza się. Dobra, jakoś się dotoczyłem do Nowego Targu i zgłodniałem aż. Więc będzie maczek. McDonald's. No dobra, proszę Państwa, nie jest tak źle, jak miało być. Już jestem za Chabówką i jedzie się całkiem sprawnie, jak widzicie. Więc może nie będzie tragedia. Te tiry, które gdzieś tam blokowały, może już są usunięte. A teraz już wjeżdżamy do tunelu.
Nie wiem, czy to widzicie, ale trochę błota takiego pośniegowego na obu pasach zalega, więc tu większego szarżowania nie ma. No i Kraków, proszę Państwa. Przed chwilą padał tu śnieg, ale teraz już się uspokoiło. Ogólnie jedzie się całkiem przyjemnie. Za Krakowem już też robi się biało. Tankowanko.
Te zwierzęta hodowlanych, hodowane przez siostry norbertanki, które mają swój kościół klasztorny. I niebo w oko.
Słuchacie RMF Max Kraków.
A skoro opowiedziałem wam co nieco o budynku Uniwersytetu Jagiellońskiego, to teraz zajrzyjmy na teren rozległego kompleksu Akademii Górniczo-Hutniczej. Przy
No i dojechałem.